Pisany nie odbędzie się w trakcie programu. Jeśli natomiast byłaby sytuacja, w której tych SMS-ów będzie mało lub uporam się w ciągu wyznaczonego czasu, czyli w ciągu tyle, ile czasu trwać będzie program, wówczas jak najbardziej czat pisany może się odbyć. Kolejna forma to jest moje do Was oddzwanianie. I wreszcie ostatnia, list elektroniczny, czyli mail. Wypiszecie do mnie maila, ja na takiego maila odpowiadam do 5 dni. Czyli jest to taka opcja dla tych, którzy chcą poczekać na odpowiedź na zadane przez siebie pytanie. Maksyma, jaka towarzyszy mojej pracy podczas zadawania pytań, brzmi mniej więcej tak. Zadawaj pytania takie, na które jesteś w stanie znieść odpowiedź. Myślę, że to jest dobra puenta do tego, aby o jakby idei czy o istocie zadawania pytań już nie mówić, ponieważ w moich poprzednich programach wielokrotnie opowiadałem o tym, jak pytania należy stawiać. Jedyne co, to właśnie to, aby znieść odpowiedź, czyli zadawajcie po prostu pytania prawdziwe i konkretne. Tarot lubi konkretne pytania, wówczas jest to konkretna odpowiedź. Proszę Państwa, jeszcze jedna uwaga. Streaming odbywa się na stronie Wróżby Online, ale również na kanale, na YouTubie, na kanale Wróżby Online Polska. W tej chwili na żywo też odbywa się takie spotkanie <clears throat> i tam jak najbardziej możecie oglądać. I dla osób, które w tej chwili oglądają na YouTubie, podam numer telefonu, aby pisać SMS. Numer to 7355 o treści WRL.460 i wtedy wpisujecie treść swojego pytania. Dla tych, którzy chcieliby zadzwonić, numer telefonu 708 488 899. Tak jak powiedziałem uprzednio, nie jesteście nigdzie przekierowywani, od razu bezpośrednio trafiacie do mnie. Ja jeszcze podejrzę, czy na YouTubie jest wszystko w porządku, żeby tutaj nie było jakichś nieścisłości. I czy rzeczywiście jest tak, jak mówię. No tak, pojawia mi się tutaj informacja, że jest transmisja na żywo, czyli na YouTube, na kanale Wróżby Online Polska. Jak najbardziej odbywa się w tej chwili właśnie spotkanie na żywo, także źródła dostępu 2, strona Wróżby Online oraz YouTube Wróżby Online Polska. Tak jak powiedziałem, czekam na Wasze SMS-y. Również jestem przygotowany by wspierać Was energetycznie. Najczęściej robiąc to przy pomocy wahadeł, czyli wykorzystując metody radiestezyjne. Jestem dyplomowanym bioenergoterapeutą i również w mojej pracy wspieram się również właśnie radiestezją, wykorzystując do tego biometry. Za chwilę o tych biometrach poopowiadam więcej, ale chciałbym przejść już do SMS-ów. Pamiętajcie Państwo, by przed SMS-em napisać wizja lub wizja i anonimowo. Po prostu chodzi o to, że ja wiem, że Wy jesteście po tej drugiej stronie, bo bardzo często też jest tak, że piszecie SMS-y i oczekujecie odpowiedzi pisemnej. Natomiast jeśli mam ten dopisek i wizja, ja po prostu wiem, że chcecie odpowiedzi wysłuchać. Jeszcze też taka jedna uwaga. Ta transmisja jest rejestrowana, archiwizowana i po jakimś czasie można ją zobaczyć i odsłuchać. Ja polecam to robić, ponieważ często jest tak, że ten pierwszy odbiór odpowiedzi, jaka płynie z kart tarota, bywa czasami dziwny, niezrozumiały, często nie zgadzacie się z tym, co ja Wam opowiadam, ale kiedy z dystansem, nawet po kilku dniach odsłuchacie ponownie, zobaczycie tę odpowiedź, ona nabiera trochę innego znaczenia, ma taki inny wydźwięk emocjonalny dla Was. Wtedy wszystko układa się w całość i jak najbardziej wtedy można więcej skorzystać z tej prognozy niż w tym pierwszym takim odczycie. Owszem, ten pierwszy odczyt też jest jak najbardziej dobry i korzystny, ale z doświadczenia wiem, że jeśli po jakimś czasie się odsłucha tę odpowiedź, ona naprawdę ma trochę inne znaczenie, niekoniecznie sens, ale znaczenie dla nas, bo też te emocje są inne, jest inne nasze nastawienie, jest dystans, więc możemy z taką bardziej trzeźwością umysłu wysłuchać tejże prognozy. Tu mam pierwszego SMS-a, ale wiem, że to jest SMS, na który muszę odpisać i ja za chwilę się nim zajmę. Jest kolejny taki SMS z prośbą o odpowiedź na wizji. Pyta pani, co mnie czeka w przyszłym tygodniu? W jakich kartach to się pokazuje? Ja zakładam, że te osoby, które pytają się o karty, w jakich kartach się to pokazuje, rozumiem, że Was to interesuje samo w ogóle kładzenie. Zatem okej. Ja dzisiaj nie mam dzisiaj mojego tarota Viscontiego, tak można powiedzieć, chociaż wolę używać powiedzenia Visconti Sforza Tarot.
No ale nie zawsze można mieć to samo. Dzisiaj inny, błyszczący, ładnie w kamerze wygląda, proszę Państwa. Także co mnie czeka w przyszłym tygodniu? W jakich kartach to się pokazuje? Zobaczymy, na co karty zwrócą uwagę. Oczywiście. Tutaj karty ułożyły się w taki układ, który dotyczy tak naprawdę Pani pracy. Pani pracy ogólnie zawodowych historii, ponieważ dużo jest kart monetarnych. To karty, które właśnie odpowiadają za sprawy zawodowe, za finanse, za też takie twarde osadzenie się w ziemi, ale ten układ mówi o tym, by skupić się na pracy. Być może czeka Panią jakieś wyzwanie zawodowe, być może czeka Pani na rozwiązanie jakiejś sprawy, jakiegoś zadania, czeka Pani na jego rezultat i to być może właśnie być w przyszłym tygodniu, aczkolwiek jeśli mówimy o jakichś rezultatach w ogóle, to karty prognozują, że to będzie dobry i udany tydzień. Również mówią o tym, że należy się Pani odpoczynek, ale to też może być taki odpoczynek nie tylko taki typowo odpoczynek, że położę się na kanapie, trochę sobie poleżę, to też jest taki trochę odpoczynek duchowy. Taki dystans do ludzi, do świata, do wydarzeń, do zadań. Jest też karta intelektu. Może to być taka karta szybkiego podejmowania decyzji. Być może przyszły tydzień będzie dość pędził szybko i będzie od Pani wymagał takiego nawet natychmiastowego podejmowania decyzji. Warto po prostu być na to też przygotowaną. Stąd pewnie karty, które mówią o tym, że po tym takim wysiłku intelektualnym odpoczynek się jak najbardziej należy. Także dobre, pozytywne karty. Szalony tydzień, ale tydzień udany, tydzień taki rozwojowy.
Jest dzisiaj pierwsza osoba, która chciałaby wzmocnienia energetycznego. Ja już powiem, co należy zrobić. Należy przede wszystkim nie krzyżować rąk ani nóg podczas mojego wsparcia energetycznego. Ja się posługuję wahadłem, to jest wahadło Isis, wahadło duże, wahadło typu makro, białych energii. Wobec powyższego powinno być wszystko ok. Tutaj pan prosi o wzmocnienie, pan źle się czuje i ma coś z żołądkiem, czyli ze szczególnym uwzględnieniem żołądka. <clears throat> Ja tylko jeszcze przypomnę, że posługuję się biometrem Bovisa. To jest taka skala, która precyzyjnie określa nam, jaki jest nasz stan energetyczny, jakie mamy w sobie siły witalne przed i po takim wzmocnieniu. Wobec tego ja sobie najpierw sprawdzę, jak u Pana siły witalne. Tak jak mówię, proszę nie krzyżować rąk ani nóg. Dobrze? Ja sobie tutaj zobaczę, jak Pan wibruje. <clears throat> Wibruje Pan poniżej 4000 jednostek. Optymalna wartość dla człowieka to jest 6,5 tysiąca. Wówczas jesteśmy w kolorze zieleni, w takim kolorze przyjaznym. Te kolory czerwieni i pomarańcze to są takie kolory właśnie ostrzegawcze. Wobec powyższego wykonam teraz wsparcie energetyczne. Może być dziwne mrowienie, może być dziwne chłodzenie, ale też może nic się nie dziać w tym momencie. Natomiast skutki będą odczuwalne <coughs> w ciągu najbliższych kilku dni. Dobrze, zaczynamy. Jedziemy od dołu ku góry. Pan, okej.
<clears throat> Poszła biała, czysta energia, kolor biały. Kolor, który jest zbawienny dla człowieka, kolor, który w sobie zawiera wszystkie inne kolory. Nawet te kolory, które mają uśmierzać ból, nawet te kolory, które oddziałują na poszczególne organy. Tutaj Pan napisał o żołądku, wobec powyższego kolor również powinien uśmierzyć ból oraz wzmocnić ten organ w Pana <coughs> organizmie. Proszę Państwa, koniec pracy dyktuje samo wahadło. Gdy ono się zatrzymuje, oznacza to, że nadano tyle, ile potrzeba białego koloru. Ja zapraszam Pana za jakiś czas, za kilka dni, by powtórzyć takie wzmocnienie energetyczne, a na pewno się Pan jeszcze lepiej poczuje. A teraz życzę, żeby rzeczywiście było wszystko ok, żeby żołądek nie bolał i żeby były większe chęci do życia. <coughs> Mam tutaj, proszę Państwa, SMS-a, na którego muszę odpisać. Kolejny SMS z prośbą o odpowiedź na wizję anonimową.
Jego treść jest taka. Witam, czy będzie dla mnie dobre przeprowadzić się do nowego mieszkania, czy zostać w tym, gdzie jestem? Zobaczmy w takim razie. Oczywiście, proszę Państwa, takie pytania, co będzie lepsze dla mnie, to jest i tak, że to Wy podejmujecie finalnie decyzję, natomiast tarot może nam podpowiedzieć, jak to może wyglądać. Proszę o tym pamiętać. <clears throat> Przeprowadzka mówi nam o tym, że coś zacznie się dziać, zaczną się jakieś zmiany, nastąpi również jakieś przyspieszenie pewnych wydarzeń. Jest również karta otwartości, czyli ta przeprowadzka tak naprawdę może generować bardzo pozytywne zmiany. To może też być tak, że coś jakby może to być tak, że po prostu odcina się coś w Pani życiu i jakby robi się miejsce na coś nowego, na coś, co jest bardzo pozytywne. Także przeprowadzka jest jak najbardziej, natomiast jeśli Pani pozostanie w tym miejscu, w którym jest, tak naprawdę niewiele się zmieni. Będzie Pani nadal przywiązana do sytuacji, do miejsc, do osób, które gdzieś są wokół tego mieszkania. Czyli patrząc w karty, przeprowadzka jest zdecydowanie lepsza niż pozostanie w tym miejscu, bo przeprowadzka generuje ruch i zmiany, natomiast pozostanie nie generuje nam niczego. <coughs> Tak to wygląda. Taka uwaga dla tych z Państwa, którzy oglądają na YouTubie. Na stronie Wróżby Online są wszelkie informacje podane, co zrobić, by ze mną się skontaktować na żywo, ale też nie tylko. Chcę przypomnieć, że bywam często zalogowany poza takim programem na stronie Wróżby Online, najczęściej wieczorami, prawie codziennie jestem do Państwa dyspozycji. Tam można mnie łapać, kontaktować się ze mną na różne sposoby, pisać i dzwonić, tak jak tylko sobie tego życzycie, a ja odpowiadam na Wasze pytania. Kolejny SMS.
Kolejny SMS, również z prośbą o odpowiedź na wizji i anonimową. Jego treść brzmi: co myśli o mnie pan o imieniu na literę K? Jakie ma do mnie intencje? Pyta pani o imieniu na literę J. Jakie ma intencje, co o pani myśli? Oj, no intencje to on ma jak najbardziej fajne. <coughs> Chciałby, żeby było z tego coś więcej, czyli intencje ma takie czyste i szczere, a jego myśli są całkiem też pozytywne. On sobie gdzieś tam panią obserwuje, postrzega również fajnie, jest pani dla niego wyzwaniem intelektualnym, tak można powiedzieć, aczkolwiek on być może nie czuje się godzien być przy pani i trochę grać kogoś, kim nie jest. Warto, myślę, pokazać mu, że można inaczej, bo to jest ktoś, z kim można mieć perspektywę na przyszłość. Ale z drugiej strony karta, która mówi o tym, że pani lęki powodują, że trochę się pani wycofuje. Nie warto, bo może być z tego coś fajnego, tylko po prostu oboje musicie zdjąć pewne maski, które przywdzialiście. O, to nie ma najmniejszego sensu, bo tylko szczerość się opłaca. Intencje są w porządku, postrzeganie też jest jak najbardziej pozytywne, także zrzucamy maski i przywdziewamy swoje prawdziwe oblicze i fajna perspektywa na przyszłość odnośnie tej relacji. Jest odpowiedź od pana, pytanie, odpowiedź będzie ode mnie, pytanie od pana. Ja często też mówię o tym, że panów jest zdecydowanie mniej podczas no nie tylko spotkań na żywo, ale też podczas w ogóle mojej pracy ezoterycznej, ale się zdarzają od jakiegoś czasu coraz częściej, bo naprawdę były lata, w których tylko dominowały panie. Także panowie, gratulacje, że się wzbieracie w sobie i dajecie radę. Pan o imieniu na literę L pyta o panią o imieniu na literę S. Czy jej milczenie oznacza koniec, czy odezwie się i przemyśli naszą rozmowę i stwierdzi, że jestem wart, żeby walczyć i pokazać, ile dla mnie znaczy, i czy będzie chciała odbudować relację? Ja pamiętam pana, pan jakiś czas temu odzywał się też z podobną historią, czyli tutaj widzę, że pan odbył z nią rozmowę. Natomiast co ona tutaj ma? No ona ma póki co trochę takie karty takiej nerwowości. Może trochę dać jej, wie pan, odpocząć, może trochę jej nie bombardować SMS-ami, telefonami. Niech trochę nabierze dystansu. Jest karta zmiany. Ona musi być tam bardzo tak na pana wściekła wręcz i stąd pewnie tak długo trwa ten proces, co mogłoby być gdyby. Ona cały czas ma karty walki. On tu gdzieś będzie też walczyła sama ze sobą, ale jednocześnie tarot mówi, że da radę, że ona udźwignie temat pod tytułem czy warto z panem być. Trzeba dać jej jeszcze jednak trochę czasu. Karty pokazują, że cały czas w niej to wszystko pracuje, cały czas wibruje, rezonuje, jakkolwiek i cokolwiek. Jest pełna złości, pełna wściekłości, ale też takiej tęsknoty, dużo o tym myśli. Nie jest obojętna, wibrują w niej różnego rodzaju stany emocjonalne. Po prostu trzeba dać jeszcze czas. Czyli to nie jest jeszcze dobry czas na to, żeby ją bombardować trochę swoją osobą, także niech pan trochę wystudzi jakby do niej takie podchodzenie. Trzeba zachować po prostu równowagę, dać jej trochę nabrać dystansu, niech ona ochłonie i za kilka dni, nawet 5-6 dni, znowuż coś napisać, żeby był podtrzymywany kontakt, ale żeby nie był on za częsty, bo ona jeszcze nie jest na tym etapie. I jeszcze raz do pana powrócę, bo to jest jeszcze jeden SMS od pana. Nie, nie, ona nie przekreśliła, te karty tego nie pokazały i nie mówią o tym, dlatego tak warto czekać na sygnał od niej. Ale tak jak mówiłem, te kilka dni, 5-6 dni dla podtrzymania relacji proszę mieć po prostu na uwadze i gdzieś tam sobie kontrolować całą sytuację, ale nie bombardować jej niczym.
Jest SMS od pani i teraz tak. <clears throat> Nie wiem w sumie, czy pani by chciała odpowiedź na żywo. Pyta pani, ja może zadam to pytanie i proszę napisać w wiadomościach, tak? <clears throat> Czy chciałaby pani, aby odpowiedź była na żywo? Bo po prostu nie wiem tego, a mógłbym to zrobić, bo jest taka okazja. Jeśli nie, no to odpiszę. Czy ma wobec mnie uczciwe zamiary pan o imieniu na literę E? Czy jest przy nim inna kobieta? Pyta pani o imieniu na literę K. Wobec powyższego, droga pani, a chwilę poczekam, czy pani się odezwie. Bo gdyby się pani odezwała, to tak jak mówię, ja położę pani karty na żywo. Natomiast jeśli się pani nie odezwie, no to wówczas będę odpisywał, a tymczasem przejdę do kolejnego SMS-a, który wiem, że jest z prośbą o odpowiedź na wizji. Pani prosi o odpowiedź na wizji oraz anonimowo. Pani o imieniu na literę A. 2 marca w imieniu małoletniego syna przyjęłam spadek. Czy z tego tytułu będą problemy? Czy będzie ok, bo wszystko w toku? No zobaczmy w takim razie, czy wszystko będzie ok, czy niekoniecznie. Czy generalnie ja nie widzę w tych kartach, żeby były jakieś kłopoty. Tutaj jest informacja o tym, że powinno być wszystko ok. Tu jest karta otwartości, karta perspektywy na przyszłość i karty pokazują, że tylko ewentualnie jakaś niewielka tutaj wojna czy walka może być, ale to jest walka dla pani wygrana, także proszę się o nic nie martwić.
Idę siusiu. Siusia mnie nie wiem.
Także proszę spokojnie, spokojnie sobie tutaj o to wszystko walczyć, ale tak jak mówię, karty pokazują, że będzie dobrze. Nie powinno tutaj być nic niewłaściwego. Jest karta perspektywy i dobrego zakończenia sprawy. Karta też tutaj dobrego stanu posiadania. Proszę, to mi się coś mi się tutaj technicznie dzieje nie tak. Muszę na chwilkę zrobić przerwę, ale niedługo do Was wracam.